Witam na kanale Planszowo. Tainted Grail, Upadek Avalonu. Rozdział szósty, dzień szósty, tak? Tak, szósty. Dzień szósty i teraz jest tak. Yy, rozmawialiśmy z Nante yy, w lesie szeptów, nic się nie dowiedzieliśmy. Byliśmy w wilgotliwym brzegu, yy, w sumie też nic się nie dowiedzieliśmy, ale mamy tą maskę grobową, jakby coś. Idziemy teraz w tą okolicę po prostu szukać tutaj jakiegoś rozwiązania. Rozpaliliśmy sobie ten, byliśmy w Kamelocie, odzyskaliśmy zdrowie, to zdrowie, energię, tam można tą energię odzyskiwać w nieskończoność, dzięki temu mamy full zdrowia oraz full jedzenia, nie? Dobra. I teraz musimy rozpalić musimy rozpalić kolejny, yy, musimy odebrać kartę wydarzeń. Jest dobra pogoda, więc mamy darmową podróż. Idziemy sobie za darmo tutaj do sto dwa. Tutaj musimy iść górą, yy, bo inaczej się nie da. Ale żeby pójść górą, musimy wrócić tutaj, żeby rozpalić, yy, żeby rozpalić osiem, dziewięć, tak? Żeby rozpalić, no ten, yy, słowo mi uciekło. Żeby sobie rozpalić yy, menhir. Zanim tam pójdziemy, coś jeszcze liczniki, tak? Liczniki tutaj na cztery. Liczniki są pomijalne te, bo tu będziemy, tu jest na, no, tu jest na pięć zeszło, tak? I tu jest na sześć. Ok. I teraz tak, jesteśmy sobie tutaj. W ogóle tak, jak byliśmy w... Możesz otrzymać jeden prowiant. Yy, jeden prowiant to będzie osiem. Nie musimy polować w sumie. Mm-hmm. Dobra. Idziemy tutaj, wydajemy trzy. Raz, dwa i trzy, dlatego że ja mam darmową podróż jeszcze. Jak jesteśmy już tutaj, gdzie jest Beor?
Yy, b, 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 b. Tutaj możemy rozpalić sto dwa menhir, tak? Musimy rozpalić menhir w sto dwa, więc idziemy do aplikacji. Tak, i to jest jeden zero dwa. Pyk i menhir. Nie, nie sto dwa, sto jeden, przepraszam. jeden zero jeden. Dobra. I tu jest menhir, nas tylko interesuje. I tak, z, mogę zrezygnować z jednego, więc zrezygnuję z energii. I mogę obniżyć koszty, tak? Czyli tak, po jednym zdrowia każdy musi oddać. Ten jest strasznie drogi, nie? Oddajemy po jednym zdrowia. Teraz tak. Oddajemy magię. osiem, dziewięć magii, tak? dziewięć magii oddaliśmy. I oddajemy cztery kosztowności. Oddajemy cztery kosztowności. Ok. Dobra, mamy mało kosztowności, ogólnie rzecz biorąc. Dobra. I teraz tak, znowu idziemy. Po jednym oddajemy energii. Pyk, pyk, pyk i pyk. I drużyna idzie tutaj. Tak. Jeden kosztowności w osadach. Byliśmy w osadzie, więc dostajemy jeden kosztowności. I wydajemy kolejne cztery. Każdy wydaje po jeden energii. A może ci wydadzą więcej. Moment, już się przełączam, tak? I wylądowaliśmy tutaj, tak? I tu możemy otrzymać... To jest sto sześć, tak? Zobaczmy sobie do sto sześciu. Na pewno będzie menhir. jeden zero sześć. Rozpalamy menhir. Wiatr dziwu. Rozmawiaj z górnikami. Kontynuuj. Płonąca enigma, ja to mam, czy nie mam? Odrzuć. Dobra, czyli tu by się nie opłacało. A tutaj idź głębiej w pole. Rzuć kością. Rozbić wrota.
Dobra. Jeden magii, tak. Dobra, ale to nas kosztowało jeden eksploracji też. Dobra. Czy tu jeszcze coś warto zrobić? No tu, dobra, menhir. Menhir, mogę jeden, dwa i prowiant trzy. osiem kosztowności, tak? osiem kosztowności, więc musimy skorzystać z tego. Mamy dwanaście. Odjąć osiem, dwadzieścia to jest dwanaście, tak? Kurczę, dużo kosztowności nam ubyło. Niedobrze. Dobra, ale mamy menhir na poziomie pięć plus dwa, siedem, tak? Na poziomie siedmiu możemy przenieść tego. sześć i siedem. Ok. Idziemy do Dalgrodu. I musimy rozpatrzyć niebieskie spotkanie w Dalgrodzie, tak? Dobra, zatem dociągamy sobie niebieskie spotkanko. To jest coś takiego, okradziony. Tutaj jest ten i od razu idzie raz, dwa i trzy do góry, tak? Raz, dwa, trzy. Najpierw będzie walczyć oczywiście Alei. I Alei może zrobić coś takiego, że to będzie jeden. I dobierz jedną kartę, ale nie będziemy dobierać, bo możemy dołożyć to i to już jest koniec, nie? I dostajemy co? Jeden reputacji, jeden prze-, dwa kosztowności. O, widzicie? I to jest dwa kosztowności. To się bardzo opłacało. Reputacja, jeden przedmiot jeszcze, tak? Jeden przedmiot, proszę bardzo, to jest towarzysz. Koniec dnia, zapłać jeden kosztowności lub jeden reputacji. Dobra. Nie będziemy z tego teraz korzystać. Ok. Dobra, i to było niebieskie. Niebieskie spotkanko.
Dobrze. I to jest sto szesnaście, tak? sto szesnaście. Tu za darmo mogę kupić kosztowności na magię mogę zamieniać. To mi się nie opłaca. Tak? Nie. To jest która lokacja? sto szesnaście. Czy ja nie ten menhir rozpaliłem? Nie, bo tu nie ma. Nie, dobra, moment. To nie ten. Jeśli posiadasz trzecią część Straceni Martwi. Czy ja coś takiego mam? Idziemy zobaczyć. Straceni Martwi. Nie ma w ogóle żadnej części. Dalgrud wznosi się na pasie lądu pomiędzy niezdobytymi murami Tuanatu a morzem. Zawsze stanowił ważny ośrodek handlu i był jednym z najbogatszych farm Avalonu. Wierząc, że to Wszechmatka zsyła im wszelkie błogosławieństwa, mieszkańcy wznieśli swe miasto w cieniu jej świętego dolmenu. Zbliżając się, dostrzegasz uzbrojone patrole, podwójne straże, a także długi czerwony wojenny proporzec, powiewający nad długim halem, dworem w najwyższej części miasta. Odwiedź, udaj się na targ, wybierz się na targ. Coś tu jest ciekawego. Kup mikstury. Nie, odrzuć. Kup prowiant. Też nie. Opuść targ. Yy, skruszona błyskiem monet twojej dłoni zgarbiona starucha. Yy, nie chce cię opuścić sklepiku z osobliwościami, tak? Starucha prowadzi do cuchnącej rudery, odpadki i tak dalej. To jest, yy, jeśli posiadasz zagadka starostali. Czy ja to mam? Mam. Akceptuj. I co z tego wyniknie? Twój wzrok przyciąga opalizujące lśnienie. Podchodzisz do stosu narzędzi gospodarskich i odsuwasz i odsłaniając mały młotek, zestaw dłut dziwnego metalu. Starasz się ukryć, yy, wydawać astronomiczna. Jeśli nie masz karty, pięćdziesiąt osiem. Karta sekretu pięćdziesiąt osiem. Ja chyba to mam. Ja chyba to mam, ale muszę sobie sprawdzić.
O, do góry nogami. No raczej mam. Raczej mam. pięćdziesiąt osiem. Tak. Dobra, słuchajcie, bo tu powinno być to, nie? Może zapłacić dwa kosztowności. Yy, eksploracja się kończy, tak? To moment, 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 moment. To opuść. Pójdź za nią. Kontynuuj. Akceptuj. Kontynuuj. Odrzuć. Eksploracja się kończy. No, dobra. Czyli tu się nie opłacało, nie? No to już byłem, nie? To już byłem, więc to też jest tak, że trzeba robić notatki, jeżeli chcecie ten odwiedź długi hal. dziesiąty, dwunasty. W innym wypadku, tak? Nie udzielać audiencji. Tu będę przychodził jeszcze później, tak? Dobra. W dwucyfrowych tych. Wejdź na dolmen. Nie mam. Kontynuuj. Święty Równiny na południu. Dobra, tu też nic nie daje. To nie korzystamy z tej opcji. Zawal dolmen. szesnaście. To nie mam. Dostarcz posłanie. Na K cztery B i przynajmniej jednej części negocjator. Odrzuć. Dobra, to też mi nic nie daje. sto szesnaście. Po prostu tutaj nic nie daje. Nie kontynuujemy tego, nie? No dobra, tu nic więcej nie, wyzysk- nie uzyskamy. Natomiast możemy zapłacić kolejne. jeden, dwa, trzy. Ktoś może zapłacić? Tak, cztery. Jeżeli chodzi o ten... Nie, to dobra. Idziemy do sto osiemnaście. sto osiemnaście możemy tu rozpalić menhir. jeden, jeden, osiem. Tak. Tu rozpalamy menhir. Jest całkowicie strzaskany, tylko jakiś ten. Wymaga wszystkich postaci, ryt i karty sekretu siedem. Ja mam siódemkę. Zapłać dwa energii, to mogę zrezygnować. Mogę obniżyć kosztowności prowianty cztery, tak? cztery prowianty. Tu jest osiem, to mi spadnie na cztery. Dobra, i teraz tak. Yy, na trzy plus dwa to na pięć, tak?
Dobra, tu zostajemy. Czyli tu będzie na piątkę. Dobra. Dobra, dobra. I słuchajcie, teraz będziemy dokładać nowe lokacje. Tutaj musimy sobie to porobić miejsce. Momencik, momencik, bo nam się to przewróciło. Nie chcemy, żeby to się rozleciało. Ok. Bo będziemy dokładać dwie lokacje. Mianowicie sto dwadzieścia i sto czterdzieści jeden. Ok. sto dwadzieścia to są rogi południa. Pomóż strażnikom, otrzyma jeden prowiant raz dziennie. Tak. I sto czterdzieści jeden. Dobra. sto czterdzieści jeden. Mamy. I to jest granica dziwu. To jest granica dziwu i tam jest menhir też. O. Kup miksturę leczącą, zapłać dwa kosztowności lub magii, otrzymaj trzy zdrowia, tak? I dalej już nie ma. Więc dalej się nie będziemy rozwijać. Tak, na pewno mamy jeszcze tutaj i tutaj. Na pewno mamy jeszcze dwie lokacje. To jest lokacja sto pięćdziesiąt sześć. Ja sobie tylko podejrzę. sto pięćdziesiąt sześć. Dalej nic nie ma. I tam jest lokacja sto pięćdziesiąt. I z niej też już nic nie wychodzi. Czyli mamy w tym momencie kompletną mapę prawie. Bo tu już nic nie będzie wychodzić. Ok. Czyli nie potrzeba więcej. Reszta to już są zamienniki. Reszta to są zamienniki. Dobra, i te... Tak, słyszę.
Wystarczyło wyłączyć.
No. Dobra, i słuchajcie, teraz jest tak. Będziemy sobie czytać eksplorację. Zapłacimy jeden. Niech czerw zapłaci. Mamy jeszcze trzy punkty, jakby coś. I to jest, jesteśmy w popłochu, tak? Najbardziej rozległe równiny tej wyspy od dawna były miejscem poświęconym bogom. Sam Merlin, jeden z legendarnych arcydruidów, pomógł ludziom wykopać tu sieć rowów wypełnionych białym wapnem, tworząc widoczne tylko z wysoka mistyczne symbole. Teraz ciszę świętych równin zakłócają krzyki przerażonych zwierząt i płacz ludzi. Uchodźcy z zachodnich rubieży Avalonu uciekają tą drogą, kierując się do Dalgrodu, Kłanat i Kamelotu.
Jak odejdę, to się kończy. Nie, to nie. Jak podejdę do uchodźców, wędrowcy są wystraszeni, znużeni drogą, dzieci płaczą, tuląc się do siebie na przeładowanych wozach, kobiety i mężczyźni mają poważne, wyprane z emocji twarze. Rozpoznajesz tartany i godła kilku zachodnich farmgrodzi. Koniec ziemi, wróbli dziób, Dungale, miejsca starte z map przez dziw. Dobra. Jeśli nie posiadasz, dziwne spotkanie dwa. Chyba tu nic nie mogę zrobić. Dziwne spotkanie dwa. Posiadam. Odrzuć. To tu się też nic nie robi. I to jest sto osiemnaście jeszcze raz. Przeszukaj równinę, tak? Yy, czwartej konsil, tak. Konsil. Jeśli nie posiadasz czwar... Jeśli posiadasz czwartą, nie posiadasz piątej, tak? Dobra, to nie. Krążysz między białymi jak kreda liniami świętych symboli, niczym mrówka na starożytnym gobelinie. Zamiast odbierać siły, wędrówka wydaje ci się przydawać. Jakby ich niezwykła moc przesączyła podziemi, wypełniła cię znowu energią. Idziesz przed siebie, aż dostrzegasz niewielki kopiec, rozumując perfekcyjną linię horyzontu. Zbliża się to świeży grób, pasemka. Pójdź za tropem, by o, dowiedzieć się, co się stało z resztą grupy, tak? Jeśli posiadasz pierwszą losy, sprawdźmy wszystko sobie po kolei. Losy mam. Lub y, pierwszą część sny wizję, grasz jako Beor, dobra. Każdy członek drużyny z dwoma lub mniej magii otrzymuje jeden magii, to nie. Wszystko. Natychmiast rozpoznajesz herb lorda Jawina z materiału i głowicy miecza. Przesz... Przeszywa cię nagłe uczucie lęku, a więc to tutaj dobiegła końca jego misja na świętych równinach. Grasz jak czerw i nie posiadasz ostatnia lekcja. To mam chyba już. O, s, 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 ostatni... Ostatnia lekcja, czwórka, tak? Mam. Rozkop grób, jeżeli rozkopię, łupież sto dwa, to odrzuć. Okaż swój szacunek i odejdź. Eksploracja się kończy, tak? Dobra, czyli co, tutaj nic już nie... Tu nic nie zrobię, tak? Dobra. Okej. Okej, okej.
Tutaj nic nie ma już ciekawego. Dobra, przejrzyjmy jeszcze pozostałe karty przedmiotów. Zgromadzimy je w jednym miejscu chyba po prostu. I tyle, nie? Sprawdzam po prostu, czy nie ma ten. Tu jest karta sekretu. Jeszcze jedna. Dobra, nic więcej nie ma. No. Tutaj. Dobra. Zostało nam ile? Jeden, dwa energii. My jesteśmy poza osadą, więc możemy dostać cztery, dostać jedno żarcie, tak? Ok, i została nam jeszcze jedna energia, z którą już nic nie możemy zrobić. Ok. No dobra, będziemy kończyć dzionek. Musimy przeszukać rogi południa i granice dziwu, tak? Rogi południa i granice dziwu. Ok, przełączmy się. To co, robimy koniec dnia, czyli tu mamy jedno jedzonko. Tak, groza spada, życie wraca, to się podnosi. Życie wraca, energia wraca. Yy, życie wraca, energia wraca plus jeden tutaj. Życie wraca, groza spada i energia plus jeden, nie? Dobra, i teraz tak, mamy pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mamy dziewięć, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć muszę mieć, tak? O jeden za mało. Niestety nie wpadło nam. Nic więcej. Tu mamy tylko trzy. To też mamy tylko. Nie, tu mamy trzy, cztery, pięć. Tu mamy pięć. To sobie zamieńmy. Ok.
No dobra. To kończymy to nagranie i widzimy się w następnym. Zostawcie suba. Dajcie znać, czy graliście. Zachęcam, bardzo fajna. Zachęcam w ogóle, żeby poznać Piskorskiego i jego twórczość literacką. Czytałem trylogię Piaski Czasu. Polecam wydanie elektroniczne. To jest poprawione wydanie. Podszlifowane. Chociaż to papierowe też bym przeczytał, bo tam ileś rozdziałów zostało usuniętych, więc ciekaw byłbym. Ale jeden tom po prostu. Jakie tam wątki były. I teraz czytam jeszcze Cienioryt. O, Cienioryt. Takie alternatywna rzeczywistość trochę, nie? Jakiś taki rapiery to jest co? Epoka oświecenia? Barok, oświecenie? Coś ta okolice jakby, nie? Ale oczywiście to jest świat fantastyczny, nie? I też dosyć ciekawie wygląda. Jestem tam chyba w jednej trzeciej powieści, także jakbyście chcieli, to polecam. Są jeszcze inne rzeczy i też będę czytał. I dam wam znać na pewno. Dobra, słuchajcie, kończymy ten dzionek. Pozdrawiam serdecznie.